Na Państwa i naszych zegarkach dwunasta zero zero. Adam Bysiek, zapraszam na kolejną rozmowę dnia na antenie News dwadzieścia cztery. Przyznam Państwu, że przed tą rozmową z panią poseł, panią posłanką Pauliną Hennig-Kloską z partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni poszukałem po frazie, po hashtagu K P O na Twitterze najkrótszych rymów, ironicznych zresztą, do tej frazy i znalazłem takie: K P O, no i co? K P O, a co to? K P O nie potrzebujemy, nie protestujemy. To pokazuje społeczne nastroje, które wokół tej frazy, tego hashtagu, jakże potrzebnego Polsce, cały czas się pojawiają. No przykre jest to, że wokół tego, co jest istotne, co mogłoby pomóc sfinansować inwestycje w wielu, wielu miastach w Polsce i tych dużych, i tych mniejszych, dziś ta fraza staje się po prostu szyderstwem, a jest tak za sprawą, tu będę dzisiaj pytał, jakiej partii i za sprawą jakich działań, jakich polityków dokładnie, bo najnowsze sondaże mówią o tym, iż frazę, iż skrót K P O prawie nikt z nas nie umie rozwinąć. sześćdziesiąt dwa procent Polaków nie wie, o czym w ogóle mowa i o tym, o czym dziś mowa, czyli o K P O na naszej antenie w rozmowie dnia. Adam Bysiek, zapraszam. A Państwa i moją gościnią dziś będzie Paulina Hennig-Kloska, posłanka Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie. Krajowy Plan Odbudowy to skrót, rozwinięcie skrótu K P O.
Dokładnie tak, K P O, czyli Krajowy Plan Odbudowy, no ale sześćdziesiąt dwa procent Polaków, pani poseł, nie wie, o czym mowa. Być może dlatego dzisiaj ludzie nie wychodzą na ulicę i nie domagają się tych pieniędzy, bo jeżeli nie wiedzą, o co mają walczyć, to po prostu nie walczą.
No, y, y, ludzie wiedzą, że pieniądze są zblokowane i obwiniają o to rząd. Może skrótu faktycznie nie potrafią rozwinąć, ale czują, że coś z gospodarką i z państwem jest nie tak. I, a jest nie tak między innymi dlatego, że rząd blokuje nam pieniądze, które inne kraje już dostały na no, utrzymanie w dobrej państwa i gospodarki po czasach covidowych i w czasie kryzysu energetycznego, który teraz mamy, bo właśnie te środki z planu odbudowy, z Krajowego Planu Odbudowy miały trafić do naszych portfeli, by nas wspierać w tych trudnych czasach.
Ale obok też słyszymy Artura Sobonia z PiS, który mówi o K P O w następujący sposób. Mam nadzieję, że jest to droga, z której nasi koledzy Solidarnej Polski zejdą. Pani poseł, to pierwsze pytanie. Myśli pani, że to jeszcze koledzy Prawa i Sprawiedliwości, czy może szantażyści Prawa i Sprawiedliwości, którzy za wszelką cenę nie chcą dopuścić do tego, by w Polsce wróciła praworządność, by sędziowie tacy jak sędzia Tuleja nie mogli orzekać? Jak pani myśli, to walka wewnątrz tego obozu chyba już nieco iluzorycznie Zjednoczonej Prawicy, patrząc na to, co działo się na Śląsku?
I Jarosław Kaczyński jeździ po kraju i narzeka na Unię Europejską, narzeka na ziobrystów, narzeka na wszystko. W zasadzie można by powiedzieć, że to Jarosław nic nie mogę Kaczyński, a w gruncie rzeczy stoi na czele partii rządzącą, rządzącej dzisiaj krajem. Więc panie Jarosławie, proszę przestać narzekać na spotkaniach w całej Polsce, na wszystkich dookoła, tylko zabrać się do roboty, bo taki jest obowiązek rządu. No i a jeśli chodzi o samych ziobrystów, ja myślę, że przez długo Jarosław Kaczyński pozwalał na to Ziobrze, by blokował i przyjął jego narrację, by blokować środki europejskie. Liczył na to, że zrzuci winę za to na Komisję Europejską. Tymczasem Polacy słusznie oceniają, że wina leży po stronie rządu polskiego. I tu jest klincz, w którym znalazł się rząd. Dodatkowo problem polega też na tym, że Jarosław Kaczyński ma problem i jego rząd, premier Mateusz Morawiecki mają problem ze spięciem budżetu na rok przyszły. dwieście miliardów to jest dziura budżetowa, którą muszą zalepić i no nie mają ani środków z obligacji, ani innego pomysłu, jak tę dziurę zasypać.
Czy myśli pani, że gdy mowa o relacjach na linii PiS i P J N Zbigniewa Ziobro, a także Solidarna Polska, myśli pani, że środki z K P O staną, staną się taką kością niezgody, która sprawi, że ta prawica faktycznie się rozłamie, rozdzieli, rozkruszy na te trzy obozy, z których pierwotnie została stworzona? No bo jeżeli tak by się stało, no to wówczas nie ciężko dojść do konkluzji, że Jarosław Kaczyński w trybie bardzo szybkim utraciłby większość w Sejmie, co skutkowałoby tym, że nie mógłby samodzielnie rządzić, nawet gdybyśmy założyli, że głosują razem z nimi w ślad za nim posłowie Kukiz piętnaście.
Rząd, który nie jest w stanie wypracować wspólnego stanowiska w kluczowych dla państwa kwestiach, a taką kluczową kwestią jest Krajowy Plan Odbudowy, czyli pieniądze europejskie, powinien po prostu podać się do dymisji. Więc Jarosław Kaczyński, który nie jest w stanie doprowadzić do wspólnego stanowiska Zjednoczonej Prawicy w tej kwestii, po prostu powinien odejść. I Polaków naprawdę dzisiaj nie interesuje to, czy oni są w stanie wypracować porozumienie, czy nie. Po prostu Polacy tych pieniędzy potrzebują i ich chcą. I to też pokazują badania, że Jakkolwiek może nie rozumiemy poszczególnych skrótów, może nie znamy ich pełnej nazwy, ale na pewno jedno, jednego możemy być pewni, że pieniądze europejskie są Polsce potrzebne i Polacy na nie czekają.
No to skoro są potrzebne, to dlaczego jest spora grupa ludzi, gdy zobaczymy na salę, gdzie przemawia Jarosław Kaczyński, to ludzie, którzy są już zlustrowani, przeszli tak zwaną pisowską weryfikację i mogli wejść na te spotkania. No i opozycja tutaj mówi Jarosław Polskę zostaw, a oni mówią Jarosław Polskę zbaw, a więc wierzą w to, chyba wierzą, że pan Kaczyński i jego partia są w stanie ocalić te środki z K P O, ale nie rozumieją też przy okazji i równolegle, czym są te kamienie milowe, a przecież PiS walczy z tymi kamieniami milowymi po to, by ich nie realizować, więc skąd ta, tu pytanie do pani, czy ślepa, czy jednak głęboka wiara w tego typu mm, moc sprawczą Kaczyńskiego i PiSu?
Wyborcy Prawa i Sprawiedliwości mogą czuć się oszukani. Rząd, który miał być rządem sprawnym i miał stawiać państwo na nogi, w zasadzie, no, można powiedzieć, zorganizował nam państwo na zeszyt, bo w oparciu, buduje je w oparciu o dług pozabudżetowy, taki, który jest poza kontrolą parlamentu i poza kontrolą obywateli. Po drugie, no, funduje nam państwo z dykty, jak widzimy, bo coraz więcej rzeczy w tym państwie nie działa. Spójrzmy chociażby na te wszystkie ustawy węglowe. Przyjęliśmy bodajże już siedem czy osiem ustaw dotyczących dostaw węgla dla obywateli. Ja dzisiaj zrobiłam mały rekonesans po Wielkopolsce, w mojej części wschodniej i środkowej Wielkopolski węgla za dwa tysiące złotych nie ma, mimo że premier Sasin mówił, że węgiel jest do odbioru w Polsce, w porcie w Gdańsku, tylko potrzebne są samorządy, by pomóc w dystrybucji. Samorządy podpisały, czekają na dostawy węgla, a tego węgla za dwa tysiące złotych za tonę nie ma. Tymczasem proszę spojrzeć za okno, temperatury spadły i tu już naprawdę żarty się skończyły, ten węgiel jest obywatelom potrzebny. Więc oni nie potrafią podstawowego problemu rozwiązać, jak dostarczyć do polskich węgla, podobnie zresztą jak dodatki węglowe. Dawno temu płacone, a samorządy wciąż nie dostały pełnych pieniędzy na ich wypłatę, w związku z czym nie są w stanie zrealizować. W samym Gnieźnie moim rodzinnym tysiąc sto sześć osób czeka na wypłatę dodatków, bo wojewoda dotychczas przelał trzydzieści sześć procent tej kwoty, która jest potrzebna na realizację zadania, zadanie zleconego samorządom przez rząd. Więc jakby my tu mówimy o podstawach, tak? My tu mówimy naprawdę takim fundamentalnych zadaniach, z których dzisiaj rząd Mateusza Morawieckiego nie jest w stanie się wywiązać. Oni naprawdę fundują nam państwo z dykty jeszcze stosowane na zeszyt.
No właśnie, pewnie wojewoda wypłaciłby tych pieniędzy więcej, gdyby te środki z K P O były, bo wówczas no pewnie i budżet byłby większy, a i przelew byłby też, no opiewałby na większą sumę. Pani poseł, ale przecież oboje wiemy, o tym też mówił zresztą jeden z europosłów, bodajże Halicki, że jeżeli do końca grudnia tego roku nie złożymy wniosku o wypłatę zaliczki w wysokości sześciu miliardów euro, to wszystkie te środki bezapelacyjnie przepadną. Czy nie jest tak, że PiS obliczył tego typu działania, mimo że na szkodę Polski, to też na szkodę opozycji, bo potem gdyby opozycja wybrała, wygrała wybory, to pan Kaczyński powie tak, no obiecali, że zdobędą te środki, więc gdzie są te pieniądze? A przecież już dziś wiadomo, że jeżeli ten termin zawity będzie przekroczony, to szanse na uzyskanie jakiejkolwiek wypłaty są znikome, o ile, o, a nawet żadne.
Że zaliczka to nam przypadła z końcem poprzedniego roku, bo powiedzmy sobie szczerze, my na te pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy czekamy już półtora roku. I pieniądze, zaliczka przepadła nam z końcem poprzedniego roku. Teraz możemy co najwyżej użyć prefinansowania, a potem otrzymać zwrot na poniesionych nakładów. To jest formuła rozliczenia. Natomiast oczekujemy tego każdym miesiącem. Prawdopodobieństwo zdążymy wydać te pieniądze, wydać te pieniądze, ponieważ całkowity czas, żeby zakończyć program, realizację wszystkich reform z Krajowego Planu mija z końcem dwudziestego roku, przy czym my musimy znaleźć takie wstępne finansowanie, zrealizować projekt, a potem je rozliczać, wnioskując o środków z Unii Europejskiej. Więc wskazuje, że na to potrzeba wielu miesięcy i ten czas nam nieubłagalnie tyka i prawdopodobieństwo, że te pieniądze przepadną, faktycznie się zwiększają. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, na co to są pieniądze, bo wielu może nie do końca kojarzyć, więc to są pieniądze na między innymi realizację takich zadań jak transformacja energetyczna. To są pieniądze, z których mogliśmy przeprowadzić renowację sieci energetycznych. To są pieniądze, z których mogliśmy, z których mogliśmy kupić ileś pomp ciepła dla obywateli, postawić ileś instalacji fotowoltaicznych. No, to, to są pieniądze, które dzisiaj są nam bardzo potrzebne, by rozwiązywać, przeciwdziałać kryzysowi energetycznemu, ale także wzmacniać naszą, naszą opiekę zdrowotną, poprawiać jakość edukacji, wzmacniać krajowe rolnictwo, przeciwdziałać suszy. To są na te cele i teraz jeżeli my dzisiaj zostajemy ich pozbawieni, po prostu nasi obywatele, nasza gospodarka będzie tracić na konkurencyjności z krajami europejskimi i tamtymi przedsiębiorcami.
No ale są tacy politycy, którzy mają bardzo dużą moc sprawczą w swoich dłoniach, ale z niej nie korzystają. Mam na myśli chociażby ministra Pudę, który mógłby zareagować i zrobić te kilka kroków w kierunku Unii Europejskiej, na przykład zrealizować jeden z tych kamieni milowych, jakim jest chociażby powrót czy postulowanie u ministra Ziobro wewnątrz tych partyjnych struktur o powrót praworządności, czy ewentualnie o przywrócenie niezawisłych, a represjonowanych sędziów do orzekania. Pan minister Puda jednak nie wybiera interesu Polski, a wydaje się, że wybiera stanowisko. Czy pani zdaniem będzie czas na to, by rozliczyć tego typu persony, które mając do wyboru dobro albo zło, nie wybierają złotego epikurejskiego środka, tylko idą ewidentnie w stronę tego, by, użyję kolokwializmu, ale samemu się ustawić kosztem nawet życia i komfortu tego życia Polek i Polaków, gdy mowa o finansowaniu z K P O. Takich ministrów jest dużo więcej, natomiast ten jest najbardziej wyraźny i jaskrawy, o czym świadczy fakt, że on jednak wahał się, w którą stronę pójść. No jak wybrał i co wybrał, wiemy oboje. Więc czy będzie czas na to, by mm, uczciwie przed już praworządnym sądem rozliczyć tych, którzy dzisiaj, mając do wyboru właśnie te dwie opcje, wybierają tą, która dla nich na chwilę obecną jest najbardziej ekonomiczna, opłacalna i korzystna?
Oczywiście, że całość działań polskiego będziemy jako Polska dwa tysiące chcieli rozliczać i każda osoba, która na szkodę państwa polskiego działała, poniesie za to odpowiedzialność przed niezależnymi organami, e, odpowiadając za to. Dzisiaj tak naprawdę nie wywiązuje się nie z jakiejś fanaberii wymyślonej europejską, tylko z umowy, którą sam podpisał. Minister, pan minister Puda odpowiada za, za środki europejskie, bo jest ministrem do spraw funduszy europejskich i on faktycznie powinien realizować podpisane z Komisją Europejską umowy, a do tych umów zobowiązał się sam premier Morawiecki, bo przecież niczym innym tak zwane kamienie milowe są jak elementem dwustronnej umowy zawartej między, dobrowolnie między rządem Mateusza Morawieckiego a Komisją Europejską. Więc jeżeli ktoś podpisuje umowę, a potem się z niej nie wywiązuje, ponosi za to oczywiście odpowiedzialność.
No bo jeżeli pani tak, tak to rozłożę na czynniki pierwsze, żeby to było zrozumiałe. No jeżeli ktoś kupuje telefon na abonament albo zaciąga kredyt w banku, e, spłaca jedną ratę, a potem mówi, nie, właściwie nie będę płacił, bo mogę. No oczywiście, że może, można technicznie łamać zapisy w umowie, no ale jak to u nas z punktu prawnego? No jeżeli ktoś występuje wbrew temu, co podpisał, do czego się zobowiązał, to chyba działa na szkodę interesu racji stanu.
Znaczy, oczywiście, że tak, natomiast ja bym to przyrównała bardziej do takiej sytuacji, w której rząd podpisał umowę kredytową, podpisał z pewnego rodzaju zobowiązania za bezzwrotne dotacje, a dzisiaj nie chce nam uruchomić tych pieniędzy, tak? To bardziej tego typu sytuacja, czyli zobowiązał nas do pewnych czynności, a potem nie chce nam uruchomić pieniędzy, bo nie chce zrealizować jakichś zapisów w umowie, które warunkują uruchomienie tych pieniędzy. Natomiast tak jak powiedziałam, kluczowe jest to, że te pieniądze są dzisiaj europejskie Polsce bardzo potrzebne, są potrzebne bardziej niż kiedykolwiek dotychczas, bo to są właśnie pieniądze na rozwiązywanie procesu, procesu, procesów w kryzysie energetycznym, które mają pchnąć w Polsce transformację energetyczną, dostarczając Polakom tańszą energię opartą też o inne surowce i o inne zasoby niż węgiel. W tym przypadku to słońce, wiatr, ale które mają też modernizować nasze sieci energetyczne.
Paulina Hennig-Kloska, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Szymona Hołowni, dziś gościnią rozmowy dnia na antenie News dwadzieścia cztery. Pani poseł, pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu również bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne jeszcze dziś wydanie rozmowy dnia, również o polityce i także o K P O, czyli o Krajowym Planie Odbudowy. Warto ten skrót zapamiętać i warto go też rozwinąć w wyszukiwarce po to, by zrozumieć w pełni, jak dużo pieniędzy Polska traci, a traci ich mnóstwo, co odczuwamy my wszyscy, szczególnie ci, którzy dzisiaj w zimie, gdy na dworze jest ponad minus cztery stopnie w ciągu nocy, a minus dwa, jeden w ciągu dnia, nie mają czym grzać. A jeżeli mają, to często jest to węgiel, który na naszych oczach i na oczach naszych kamer dwudziestego ósmego sierpnia tego roku wpłynął do portu w Gdańsku, gdzie został rozładowany, a później po miesiącu e, chciano go spróbować podpalić. Okazało się, że ten się nie pali, a kosztuje tyle samo, co węgiel na przykład z zachodnich rynków. Tyle na teraz, zapraszam na później. Po godzinie piętnastej znów zobaczymy się w tym studio z kolejnymi gośćmi w ramach rozmowy dnia. Adam Bysiek, dziękuję. Do zobaczenia. Proszę koniecznie być cały czas z News dwadzieścia cztery.